Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj sobie otworzymy przesyłkę od Supercella, ale jeszcze zanim zaczniemy, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Jeszcze z góry przepraszam za mikro, jakie będzie za chwilkę, ale myślę, że nie przeszkodzi wam to w oglądaniu odcinka, a my się widzimy już po otworzeniu przesyłki. Siemaneczko mordeczki, jak widzicie dostałem przesyłkę od Brawl Stars. Jest to moja druga przesyłka, którą dostałem. Pierwszą wam pokazywałem na Instagramie moim. Myślę, że go widzieliście i sorry za dźwięk i tak dalej, nagranie, ale no lepiej po prostu tego nie mogę zrobić. Pewnie jest mega echo, bo sam to słyszę. No ale inaczej niestety nie mogę tego zrobić. Więc dobra, otwieramy sobie to. W ogóle jak to się otwiera? Czekajcie. A dobra, to jest z tej strony, okej, dobra, dobra. Czekajcie, tutaj trzeba odkleić. O, teraz widzicie dobrze. O, dobra, teraz będzie widać. Wszystko widać, widać, dobra. Otwieram to. O kurde. Nie widzicie, co tu pisze. Pisze, mam nadzieję, że nazywasz się Wiktor. Nie wiem, dlaczego tak jest. I tutaj mamy tak, coś takiego. Może ja to odsunę na bok, będę tu już pokazywał. Okej, mamy coś takiego. Nie wiem w sumie, co to jest. Ale czekajcie. To jest takie metalowe. Mm, Okej, otwieram to. Uuu. Fajnie to wygląda. Nie wiem jeszcze, do czego to może służyć. O kurde. Co? Jak to wygląda pięknie. Co to jest? Ale to ładnie wygląda. Dobra, jeszcze później zagramy sobie e, jakimiś postaciami, co tutaj dostałem. Dobra, więc ja to odłożę. Teraz mamy tak. Mamy coś takiego. Taki worek. O, wyleciał już gem. Zobaczcie, mamy taki worek. O, różowy. Ale dobra. Tu już wyleciało. Mamy gema, więc spoko. Kolejna jakby maskotka, można powiedzieć. Wcześniej miałem tego. Ee, Nitę, co dostałem o, na Mistrzostwach Świata. Teraz mam gema, więc też spoko. Ee, I teraz tak. Okej. Do tego, co jest w środku, to zaraz przejdziemy. Mam tak, mam to, to już mam i mam tego sporo, chyba że się różni, ale z tego co widzę, to chyba nie.
Nie wiem. Chyba się nie różnią. Ja takich mam sporo, zresztą je rozdaję na live'ach, niedługo będą live'y. Mamy emotkę Showdowna, też spoko, bardzo fajnie. Będzie na, jak będzie filmik z kamerką, to gdzieś to porozstawiam te rzeczy. Teraz mamy to. To będzie kozackie. W środku jest maskotka z tego co czuję. Co tam jest, to ciężko mi powiedzieć. Ma ręce tutaj z boku. O, tutaj ma dwie ręce. No ale dobra, otwieramy to. Dobra. O, zielone coś było, czekajcie. Spike, o kurde. Mam Spike'a normalnie, ale kozak. Zobaczcie, Spike jest pięknie. Kozak. Mam już miśka Nity, teraz mam Spike'a. Fajnie, fajnie. Tak wygląda z tyłu, tutaj ma to żółte, ten krzyżyk. Super, mega fajnie. Więc czekajcie, spróbuję to rozstawić. O, to stoi. Teraz mamy tego gema. Ej, Spike, gdzie lecisz? Dobra, czekajcie. Okej, stoi ładnie. Teraz mamy to. Wow, kamerką ruszyłem. To, to jest według mnie kozak, przecież to tak pięknie wygląda. To jest w ogóle Brawl Stars, a w środku są takie te. To się chyba na koszulkę przylepia, czy coś takiego. Albo nie wiem w sumie jak to działa. Bym musiał to wyciągnąć jeszcze na Instagramie wam to pokażę. Więc wpadajcie na Instagrama, tam wam zawsze wszystko szybciej pokazuję. Okej. No i jeszcze te naklejeczki, co w sumie już miałem, ale też spoko. Więc no bardzo fajnie. A więc widzieliście, co dostałem w przesyłeczce. Dajcie znać w komentarzach w skali od jeden do dziesięciu, jak wam się podoba to, co dostałem. Myślę, że naprawdę bardzo spoko. Spike jest kozacki. Ten gem grab, znaczy ten gem od gem graba oraz ta ikonka Showdowna też jest spoko. I te nalepki tutaj na bluzkę, bo potem już zobaczyłem, że to jest właśnie na bluzkę, też są spoko. A my sobie teraz zagramy jedną giereczkę Spike'iem oraz jedną giereczkę Coltem. No bo nie chcę, żeby ten odcinek był jakiś mega długi, więc nie będę grał wszystkimi postaciami. Spike'a dostałem, więc zagramy sobie na Brawl Ballu. Mimo że dostałem tam od Gema oraz na Showdowna, więc zagramy sobie Brawl Balla, czemu nie. No i dobra, zaczynamy. Bardzo spoko, zobaczymy. W sumie nie gram nigdy Spike'iem zwykłym, zawsze mam tego skina Sakura Spike, więc jestem ciekaw, jak mi pójdzie. Okej, mamy tutaj tam Crowa. Kurde, może być ciężko z Crowem, bo będzie nas zatruwał. Zresztą sam wbiłem Kruka na osiemset właśnie na Brawl Ballu. Bardzo ładny ult Dynamike'a, spoko, spoko. Ja mam piłkę, dobre, to teraz sobie mogę strzelić. No i bardzo ładnie wygrywamy już jeden do zera. No i wystarczy trafić jeszcze jedną bramkę lub po prostu się bronić przez dwie minuty. No i będziemy mieli winka, więc bardzo fajnie. No i za chwileczkę zagramy sobie również Coltem. Zobaczymy, jak mi pójdzie Colcikiem.
Myślę, że w sumie nie najgorzej, chociaż Coltem nie gram, szczerze mówiąc, na Brawl Ballu, zawsze gram na hejście, więc jestem ciekaw, jak mi pójdzie. No to zobaczymy za chwileczkę. Dobra, Pam pokonana bardzo ładnie, mi się udało przeżyć, więc spoko. Niech mi ta Jessie poda, ja może coś zrobię. Chociaż no niezbyt, bo oni już się respią, dobra, nieważne. Yy, bardzo ładny ult Dynamike'a, naprawdę Dynamike spoko gra tutaj w tym meczu, dobra. Ominął ulcika od tego, ładnie. Tutaj każdy ma loa. Zobaczcie, Pam czterysta H P, Frank już się uleczył, ale też miał loa. Kruk ma loa, wystarczyło po prostu dwa razy ładnie trafić i wszyscy by padli, no ale niestety się nie udało. Pam jest cały czas obijana, ja też mam zresztą loa. Pamka rzuciła sobie ulcika i się już leczy. Ja też muszę się troszkę podleczyć, bo mam strasznie mało życia. Znowu bardzo ładny ult Dynamike'a, zabiłaś dwie osoby. Dobra, czy uda nam się trafić? W sumie tylko Pam broni. Zaraz zobaczymy. Okej, Dynamike ma piłkę, nie trafił niestety. Dobra, ja rzuciłem ulta. Yy, spowolniłem tam Pamkę, lecz no niestety nie udało się tutaj Franka oraz Crowa, ponieważ oni mieli ochronkę przez to, że się zrespili. Dobra, tylko żeby nam nie trafili brameczki. Okej, bardzo ładnie zabiłem, teraz mogę wziąć piłkę, mam full H P. Może mi się uda tam dojść w sumie, chociaż Spike ma mało życia. Dobra, jestem już praktycznie przed bramką, mogę strzelić, lecz nie mam jak, bo... Ajajajaj, dobra, nie weszła tam najgorzej, dobra. Oni mają wszyscy loa, więc powinni paść. Zabijam tutaj Franka, pięknie. Kruk też tam ma loa, dobra, Pamka idzie. Kruk zabity, ładnie, dobra, siedem sekund. No proszę, obrońcie to, nie może ta Pamka tam wejść. No i mamy trzy, dwa, jeden. Wygraliśmy to bardzo ładnie, więc teraz zagramy sobie jeszcze Coltem, zobaczymy, jak nam pójdzie. Plus osiem, spoko, więc znowu mam siedemset, bo zagrałem wcześniej jedną gierkę, a był jakiś ziomek, co awczył i bardzo szybko przegraliśmy. Ale mam nadzieję, że Coltem uda mi się wygrać za pierwszym razem. Okej, mamy tego pirackiego Colta. W ogóle ten skin jest mega spoko, szczerze. Jak wychodził, to ja sobie nie wiedziałem w sumie, czy go kupić, czy nie. Troszkę mi było szkoda gemów, no ale w sumie go kupiłem, bo wcześniej nie miałem żadnego skina do niego. No i powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie on wygląda. Tutaj <laughs> będziemy mieli od razu bramkę, super. No tak nie może być, musimy to wygrać ewidentnie. Yy, muszę tutaj kontrować Jackie, więc idę na prawą stronę. Okej, czy ona czy nie, okej. Mega mocno ją obiłem tym ultem, więc się cieszę, bo zazwyczaj ultem nie trafiam. Dobra, teraz możemy w sumie trafić bramkę, wszyscy tam poszli. Okej. No Jackie, nie. Dobra, mam piłkę, dobra, dobra, dobra. Nita jest, ale myślę, że uda się trafić.
Nie no, znowu nie trafiliśmy, serio, jak to możliwe? Dobra, ładnie Piperka gra, szczerze mówiąc. Myślałem, że... Aha, piękny ult z mojej strony, ładnie, ładnie. Dobra, Piperka jeszcze tam chyba trafiła tego El Primo, więc naprawdę Piperka bardzo dobrze gra. E, ale musimy tutaj trafić bramkę, no bo tak nie może być. Coraz bliżej już są, jeszcze Jackie jest. A Jackie naprawdę może nam tu bardzo szybko trafić bramkę. Okej, czy ona padnie? Padła, ładnie. El Primo jest, dobra. Piperka ma piłkę, kopnęła ją, El Primo ją przy... Co? Ona trafiła bramkę! Widzieliście to? Piperka wzięła piłkę, kopnęła ją, El Primo ją przerzucił i ona zultowała ją i trafiła bramkę. Co to było za piękna bramka. Pierwszy raz takie coś widzę. Nie no, ta Piperka mega dobrze gra. Dobra, ładnie obroniliśmy. Myślałem, że już to trafi. <laughs> Aż zamarłem i stałem w miejscu, ale okej. Okay. Jackie też bardzo mocno bita teraz. Teraz tylko raz trafiłem, ale pewnie poradzimy sobie. Dobra, leży ładnie. Jeszcze Nita, pięknie zabita. No i ja teraz mogę trafić i pięknie przed nosem El Primo trafiłem mu brameczkę, więc bardzo ładnie tym razem udało się za pierwszym razem wygrać Coltem, więc bardzo fajnie. Wracamy sobie do lobby, pięknie. Mamy już dwadzieścia pięć tysięcy dwadzieścia siedem pucharków, więc ładnie. Jeszcze zapraszam Was oczywiście do klanu. Przyjmujemy od osiemnastu tysięcy ośmiuset pucharków, więc jeżeli tyle macie, to możecie wbijać. Teraz mamy akurat trzy miejsca wolne, więc przyjąłem trochę niżej. No i ja już Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Trzymajcie się, cześć!